Do Ekstraklasy wpadła tylko na jeden sezon, ale na stałe zapisała się w pamięci kibiców w całej Polsce. Droga Szczakowianki Jaworzno do najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce była ekspresowa. Jeszcze w sezonie 1999-2000 klub występował zaledwie w czwartej lidze, by już 3 lata później zameldować się w Ekstraklasie.
No, kiedyś to było coś takiego niespotykanego, ale mieliśmy super drużynę, bo i Maciek Iwański grał z nami wtedy, i Kapciński, Szandera, i Adrian Piotrowski tam był i strzelaliśmy kupę bramek, bo ja pamiętam, że jak awans zrobiliśmy, to chyba mieliśmy ponad 100 bramek strzelonych, każdy gdzieś po 18. Super czasy i rok po roku awans do Ekstraklasy, później w trzeciej lidze, w drugiej lidze, no i w pierwszej lidze jeszcze udało mi się w barażach strzelić bramkę dającą awans do Ekstraklasy, także to wspominam bardzo mile. 4 lata spędzone, niezapomniany czas.
To wtedy była rzeczywiście w Jaworznie bardzo dobra drużyna, fajnie, fajnie to wszystko funkcjonowało. Trener Sermak potrafił to wszystko bardzo mocno scalić wokół siebie i z takiego kopciuszka nagle znaleźliśmy się w barażach i tą szansę żeśmy tam wtedy wykorzystali.
Jak wspominam, no fantastyczne czasy. To była drużyna stworzona podobnie do naszego mistrza Polski, teraz Piasta Gliwice. Także no fantastyczny czas, kawał dobrej roboty wykonaliśmy, odnieśliśmy naprawdę duży sukces w Jaworznie. Myślę, że jeszcze przez długie lata będą to wspominać.
Ostatnim krokiem w wywalczeniu awansu do elity był barażowy dwumecz przeciwko RKS-owi Radomsko. Pierwsze spotkanie rozegrano tutaj, w Szczakowej, na stadionie zwanym Ogródkiem. Niestety, dziś ten obiekt jest szczelnie zamknięty i nie można się na niego dostać. Gospodarze wygrali 2-0. W rewanżu RKS wygrał 1-0, co oznaczało, że piękny sen o Ekstraklasie dla Jaworzna właśnie stał się faktem.
No, graliśmy przede wszystkim z bardzo silnym zespołem, bo trzeba sobie powiedzieć, że Radomsko było wtedy bardzo naszpikowanym zespołem, dobrymi zawodnikami. Na pewno zrobiliśmy niespodziankę, eliminując ich i my awansowaliśmy do Ekstraklasy. Faworyt był zdecydowany w tym meczu.
I naprawdę tutaj no, odnieśliśmy kawał sukcesu.
Szybko okazało się, że dwa mecze barażowe nie były końcem batalii z Radomskiem. Działacze klubu z województwa łódzkiego zauważyli, że w barwach Szczakowianki wystąpił zawodnik, który nie powinien być uprawniony do gry. Serbski napastnik Branko Rasić. Radomszczanie sugerowali, że wypożyczony z lokalnej Wiktorii Serb został zakontraktowany już po zamknięciu okienka transferowego, a ponadto po tym czasie wystąpił jeszcze w barwach swojej poprzedniej drużyny, FK Żelezniczar Lajkować. Był to początek ciągnącej się przez ponad 4 lata sprawy Rasicia. Opowiem o niej szerzej przy okazji odcinka o RKS-ie Radomsko, bo to właśnie ten klub odczuł ją na swojej skórze znacznie boleśniej niż Szczakowianka. Dziś wspomnę tylko, że PZPN długo debatował nad tym, co zrobić, by rozwiązać sytuację. Zaproponował nawet dodatkowy mecz na neutralnym terenie w Płocku, jednak termin jego rozegrania był taki, że kilku podstawowych zawodników RKS-u zdążyło już opuścić klub. Ostatecznie finansową karę wymierzono w Wiktorii oraz Śląski Związek Piłki Nożnej i nie doszukano się winy Szczakowianki.
Ja nie mam najmniejszego pojęcia, o co tam w tym wszystkim chodziło. Jakieś tam chodziło o zgłoszenie go bodajże, czy w terminie, czy po terminie. Ktoś się czegoś tam doszukiwał. Byliśmy gotowi w każdym razie do grania kolejnego meczu z Radomskiem i byliśmy przygotowani na to, że w Płocku ten mecz miał się odbyć, no ale niestety rywale na mecz nie chcieli już przyjechać.
Kibice biało-czerwonych odetchnęli zatem z ulgą, a ich ulubieńcy mogli już ze spokojem przygotowywać się do ekstraklasowego sezonu. Stadion Szczakowianki nie spełniał jednak wymogów licencyjnych, przez co zawodnicy musieli się przenieść na znacznie większy i świeżo odnowiony obiekt Wiktorii. Na dzień dobry, w obecności 7000 kibiców Szczakowianka zremisowała z naszpikowaną gwiazdami Wisłą Kraków 1-1. Po tym meczu Szczaksa zajmowała 8. miejsce w tabeli Ekstraklasy. W dalszej części sezonu nie zdołała wspiąć się wyżej niż na 10. lokatę. Mimo to odniosła kilka wyników, które robiły wrażenie. Warto tu wspomnieć choćby 6-2 z Ruchem, czy remisy z pretendentami, Legią i Wisłą.
Nie, wtedy z tą Wisłą żeśmy przecież nie przegrali, a jaka to była Wisła, to przecież pamiętamy. Z Ruchem też będę mecz pamiętał, bo ta szósta bramka to jedyna moja w Ekstraklasie, także takie rzeczywiście przygody bardzo, bardzo fajne. Dużo było dobrych meczy, u siebie zremisowaliśmy z Legią, także to była dobra drużyna i uważam, że wcale nie dużo jej brakowało, żeby w ogóle do tych nieszczęsnych baraży się nie dostać.
Najbardziej to pamiętam mecz u siebie, ten inauguracyjny z Wisłą Kraków, gdzie stadion był wypełniony po brzegi, oprawa była fantastyczna. Tak jak pan powiedział, no parę niespodzianek zrobiliśmy. No wiadomo, że w tej lidze byliśmy kopciuszkiem, ale na sam koniec uratowaliśmy ekstraklasę dla Jaworzna, a co było potem, to już nie mi wnikać.
No tak jak na Beniaminka przystało, no to jest ciężko się gra, jeszcze tam, chociaż mieliśmy dobrych zawodników, bo i przyszedł Rysiek Czerwiec i Kubisz i można powiedzieć, że tacy zawodnicy solidni, gdzieś tam obijający się wcześniej o ekstraklasę i z Odry Wodzisław tam paru zawodników też mieliśmy, także no chcieliśmy być takim solidnym, zbierać szlify, a nagle afera i do widzenia z ekstraklasy.
13. miejsce na zakończenie sezonu 2002-2003 oznaczało, że aby zachować ligowy byt, konieczne jest wygranie barażów przeciwko Świtowi Nowy Dwór Mazowiecki. Wówczas jeszcze nikt nie przypuszczał, że za kilka dni wybuchnie wielka afera barażowa. Był to bardzo bolesny, ale jakże istotny moment dla polskiej piłki. O tym, że krajowy football od środka zżera korupcja, wiedzieli niemal wszyscy. Prawdopodobnie nie było meczu, którego wyniku nie dało się ustalić jeszcze przed jego rozpoczęciem. Pytanie brzmiało tylko, za ile? 7 zawodników Świtu sprzedało bój o Ekstraklasę za 265 tysięcy złotych. Według zeznań złożonych w prokuraturze, pierwszy mecz, rozegrany w Nowym Dworze Mazowieckim, miał zakończyć się bezbramkowym remisem. Przypadkowa bramka samobójcza spowodowała, że gospodarze wygrali 1-0. Na zgrupowaniu przed wyjazdem do Jaworzna 7 przekupionych piłkarzy Świtu namawiało resztę kolegów, by i oni odpuścili mecz. W drużynie doszło do wielkiego podziału, co poskutkowało tym, że na Śląsku trener Mirosław Copiak miał do dyspozycji zaledwie 14 zawodników, w tym aż 3 bramkarzy. Zgodnie z planem, rewanż w Jaworznie odwrócił losy dwumeczu. Pod koniec spotkania doszło do komicznej sytuacji. Trener Copiak był tak zirytowany grą jednego z przekupionych zawodników, że wprowadził za niego nominalnego bramkarza, Łukasza Borkowskiego. Ten tuż po końcowym gwizdku, na pytanie, dlaczego musiał zagrać w polu, odpowiedział tajemniczo. Taka jest polska piłka. Większość byłych zawodników Szczakowianki zapewnia, że wychodząc na boisko nie wiedzieli, że coś jest poustawiane.
Ja powiem szczerze, dla mnie to było wszystko jakieś od początku bardzo, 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 bardzo dziwne. Ta afera na nas spadła w zasadzie po ostatnim gwizdku sędziego i już ten mecz w Jaworznie był zgoła odmienny, bo coś się tam działo w ekipie Świtu Nowy Dwór, gdzieś tam wewnętrznie. Myśmy o tym naprawdę jako szatnia nie mieli w ogóle pojęcia i byliśmy też zaskoczeni. Myśmy jak normalnie w świecie na boisku wtedy moim zdaniem te baraże po prostu wygrali.
Radość z utrzymania nie trwała w Jaworznie zbyt długo. Niemal nazajutrz wybuchła afera barażowa. 7 przekupionym zawodnikom z Nowego Dworu Mazowieckiego udowodniono winę i postawiono zarzuty. Szczakowianka została ukarana walkowerem w drugim spotkaniu ze Świtem, co poskutkowało degradacją z ekstraklasy. Dodatkowo klub rozpoczął rozgrywki na drugim szczeblu z bagażem 10 ujemnych punktów. Żebyśmy mieli jasność. Szczakowianka Jaworzno jest przez wielu uznawana za klub najbardziej umoczony w korupcję w polskiej piłce nożnej. Jest to oczywiście wierutna bzdura. Sprawa jej meczów ze Świtem była bardzo medialna, nagłośniona na cały kraj, a ponadto uruchomiła wielką maszynę pod nazwą Walka z korupcją. Całe rzesze innych klubów sprzedawały lub kupowały na znacznie większą skalę. Część z nich ma się bardzo dobrze, kilka występuje nawet w Ekstraklasie. Przestańmy zatem patrzeć na Szczakowiankę jedynie przez pryzmat afery barażowej. Podsumowując, Szczakowianka rozegrała w Ekstraklasie 30 meczów, w których odniosła 8 zwycięstw, tyle samo remisów i poniosła 14 porażek.
Ta afera Rasicza, później jakieś walka o utrzymanie o te miejsca, żeby się do baraży nie dostać, później ta afera barażowa ze Świtem, Nowy Dwór, gdzie nas degradowano. Także no, trochę za krótko pograliśmy w tej ekstraklasie, żeby się tak nią nacieszyć i może żeby wejść na taki poziom solidnego ekstraklasowicza.
To był taki zespół, że jeden za drugiego oddałby życie, jeden za drugiego wskoczyłby w ogień. Ja na pewno ten czas wspominam fantastycznie. Spędziłem tam 4 lata i niezapomniane 4 lata.
Mówię, poznałem fajnych ludzi i mieliśmy jakiś cel, te awanse robiliśmy. Można powiedzieć, że rok po roku człowiek jakoś się tam rozwijał. Myślę, że to jest chyba jeden z najlepszych okresów, gdzie każdy jako młody piłkarz zaczyna i ma jakieś tam marzenia, żeby może doszedł do tego najwyższego poziomu. Powiem szczerze, że mi się to udało zagrać w Ekstraklasie i myślę, że warto czasami marzyć, żeby osiągali ci młodzi, żeby mieli jakieś marzenia, bo czasami, tak jak mówię, mogą się one spełnić.
Najwięcej goli zapisał na swoim koncie Dariusz Kozubek, autor 6 trafień.
W związku z tym, że decyzja o karnej degradacji została podjęta niemal w przededniu startu rozgrywek ówczesnej drugiej ligi, Szczaksa nie zdążyła się osłabić, a nawet dokonała porządnych wzmocnień. Do klubu dołączyli tak uznani zawodnicy jak m.in. Adam Kompała, Grzegorz Król czy Jacek Wiśniewski.
To była szalenie silna drużyna, bardzo mocny zespół. Myśmy po pierwszej rundzie bodajże 6 z tych punktów już odrobili, mieliśmy 4 punkty straty do tego, żeby już być na miejscu premiowanym awansem. No runda rewanżowa, tam były też drużyny, które bardzo mocno o tą ligę walczyły. Początek jakby sezonu trochę przez nas nieudany, bo bodajże żeśmy przegrali z Podbeskidziem, coś na Pogoni chyba, u siebie z Bełchatowem. I się posypało, znowu rywale odskoczyli i trochę to wszystko w Jaworznie po prostu wtedy było czuć, że to powoli, powoli pada.
Drużyna była zatem niesamowicie mocna jak na drugi szczebel rozgrywek. Pomimo zażartej walki o miejsce premiowane awansem, ostatecznie nie udało się osiągnąć celu. 10 ujemnych punktów okazało się przeszkodą nie do przeskoczenia. W ostatniej serii gier zrezygnowani zawodnicy z Jaworzna ponieśli w Krakowie swoistą klęskę, przegrywając z Cracovią 1-8.
To, co się działo w klubie już przed tym meczem, to już był koniec tej Szczakowianki. Tam zrobiono w jakiejś koło tego meczu taką różną jakąś atmosferę grozy, jakichś dziwnych decyzji, żebyśmy wszyscy byli totalnie skołowani. W związku z tym, że część zawodników jeździła na mecz z Krakowa, część zawodników przyjeżdżała na mecz ze Śląska, to tą szatnię po prostu w środku działacze sami od wewnątrz w jakiś sposób zniszczyli i na tym meczu już nikt nie był w stanie podnieść tej rękawicy, a Cracovia była tak rozpędzona, że dobrze skończyło się 8, bo się tam mogło skończyć paręnaście.
No przeważnie tak bywa, że ktoś tam spada z tej ekstraklasy i chce później awansować jeszcze na bazie tych zawodników, tego potencjału, co tam się ma w danym po spadku sezonie. Ale się nie udało, mi się wydaje, że to też wszystkie czynniki takie poza okoliczności takiej tej afery, tego wszystkiego już tam na nas tak patrzyli, że mi się wydaje, że gdzieś może to tam było takim małą częścią, że nie udało nam się tego zrobić. Gdzieś tam to jakoś ważyło, zawsze nam ciążyło, może i sędziowie też inaczej na nas patrzyli, no i nie udało się.
Na dobrą sprawę porażka 1-8 przy Kałuży była symbolicznym początkiem końca najlepszej drużyny w historii klubu. Przed kolejnym sezonem odeszło z niej sporo czołowych zawodników, a klub, m.in. z uwagi na lawinowo pogarszającą się sytuację finansową, wpadł na równię pochyłą. Po trzech sezonach spędzonych na drugim froncie tuła się po niższych ligach. W czasach trzecioligowych do Szczakowianki na pół roku wrócił jeden z jej ekstraklasowiczów, Łukasz Błasiak.
Dokładnie, tam już się całkiem to rozsypało. No, trener akurat tam zadzwonił do mnie, a też w Krakowie jeszcze chyba mieszkałem, to jeszcze mówię, a to mogę wrócić na pół roku, chyba tam byłem pół roku. No i później żeśmy się rozstali, no bo ten klub już też ledwo prząd finansowo i organizacyjnie też było ciężko i długi tam chyba jeszcze jakieś były z ekstraklasy się ciągnęło to już coraz niżej, no i w końcu chyba trzeba było wycofać drużynę i założyć jakieś stowarzyszenie.
W tym momencie warto wspomnieć, że w sezonie 2007-2008 Szczakowianka, występująca wówczas w A-klasie, dokonała niebywałego wyczynu. W ostatniej serii gier do Jaworzna przyjechała Tęcza Błędów. Niestety, jedynie w siedmioosobowym składzie. Mimo to goście wyszli na murawę, bo zdawali sobie sprawę, że walkover będzie kosztował ich klub aż 2000 zł, co na tym szczeblu rozgrywkowym jest pokaźną kwotą. Za postawę fair play dostali brawa od miejscowych kibiców, a później dali sobie wbić 34 gole. 34-0 jest najwyższą wygraną odnotowaną w polskich rozgrywkach ligowych. Jak widzicie, o sporym pechu może mówić Radomir Jarzynka, któremu zabrakło tylko jednego gola do skompletowania 6 hat-tricków. Z Jaworzna to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał przypadł Wam do gustu, zatem zostawcie łapki w górę i pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał nabramkepl.